Wykonawca wszedł na plac budowy w listopadzie ubiegłego roku. Od tego czasu cały czas toczą się prace. Nowy blok powstanie na Michałowie u zbiegu ulic Piastowskiej i Łokietka.
Wykonaliśmy prace, których nie widać, ale były bardzo kosztogenne i pracochłonne, czyli pośrednie posadowienie w postaci kolumn C F A, które pomogły wzmocnić ten nienośny grunt i fundamenty. Jesteśmy teraz na poziomie tak, tak zwanym zero, od którego tak naprawdę zaczyna się widoczna praca nasza, którą będzie można śledzić i obserwować na przestrzeni najbliższych miesięcy. Prace postępują zgodnie z harmonogramem. Harmonogram prac nie jest zagrożony.
W ramach inwestycji powstanie dziewięćdziesiąt mieszkań o powierzchni od trzydziestu dwóch do sześćdziesięciu trzech metrów kwadratowych. Władze miasta nie ukrywają, że to oferta kierowana głównie do ludzi młodych, których nie stać na zakup mieszkania czy zaciągnięcie kredytu hipotecznego.
Potężna inwestycja, jeśli chodzi o budownictwo komunalne. To są mieszkania niezwykle takie, powiem, praktyczne, bo większość tych lokali to będą mieszkania trzypokojowe, ale będą także kawalerki i mieszkania dwupokojowe.
Koszt budowy tego bloku to ponad dwadzieścia dziewięć milionów złotych. Obiekt ma być gotowy pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wykonawca zapewnia jednak, że jeśli prace będą szły zgodnie z planem, to budynek może być oddany do użytku nieco wcześniej. Nowy blok na Michałowie ma być dopiero początkiem tego typu inwestycji. Podczas wizyty na placu budowy Radosław Witkowski, obecny włodarz naszego miasta i kandydat na prezydenta w następnej kadencji, poinformował, że w trakcie kolejnych pięciu lat na tym stanowisku będzie chciał oddać do użytku pięćset mieszkań komunalnych. Do tej liczby prezydent wlicza już dziewięćdziesiąt mieszkań, które powstaną w ramach inwestycji na Michałowie.
Jest to kierunek prawidłowy. Cała Europa realizuje to budownictwo komunalne i myślę, że w Polsce, w Radomiu takie budownictwo jest bardzo potrzebne.
Na szczegóły, choćby lokalizacyjne, trzeba jednak zaczekać. Prezydent zapewnia, że miasto pracuje jednak nad miejscem, gdzie takie bloki mogłyby zostać wybudowane.
Czekamy na założenia tego rządowego proje-, programu, bo tam mogą być różne kryteria. My dziś nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie tam będą kryteria, prawda? Więc pracujemy nad pewnie nie tylko pięcioma, ale ośmioma, dziewięcioma poten-, potencjalnymi lokalizacjami, tak żeby wpisać się w te kryteria programu rządowego, żeby móc wykorzystać program rządowy i pozyskać jak najwięcej pieniędzy.
Nowe mieszkania, które powstają na Michałowie, będą mogli wynajmować mieszkańcy, których maksymalny dochód nie przekracza określonej kwoty. W przypadku czteroosobowej rodziny to kryterium wyniesie jedenaście tysięcy złotych. Dodatkowym warunkiem będzie też nieposiadanie własnego lokalu mieszkalnego.